Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale cóż, po pracy jestem. Trochę się nagadałem w tejże pracy, ale nie o to chodzi. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj, jak zresztą widzicie po tytule, jest materiał taki mój typowo, gdzie powiem wam, jak jest mój stosunek do obecnych wydarzeń, które dzieją się na Ukrainie. I powiem wam też, dlaczego akurat tak wyszło. Otóż, moi drodzy, teraz w internecie jest mega dużo dezinformacji i na dobrą sprawę nie ma się tak naprawdę co dziwić, z racji tego, że jesteśmy w świecie takim zinformatyzowanym. Wszystko, może nie tyle co wszystko, ale sporo rzeczy właśnie dzieje się w internecie i po prostu jest bardzo łatwo szerzyć ferment. Bardzo łatwo jest szerzyć ferment, tak zwane fake newsy, jak nazwał to Donald Trump. I powiem wam szczerze, że odróżnić prawdę od tego fake newsa czasami jest bardzo trudno. I zdaję sobie z tego sprawę. Natomiast niektóre rzeczy to nawet powiem tak, jeśli nie siedzicie zbytnio w jakimś sektorze i tak dalej, nie wiem, na przykład sprzedajecie fotowoltaikę albo, nie wiem, pracujecie w fabryce mydła i nagle widzicie, że ludzie zaczynają masowo wykupywać mydło, bo nagle, nie wiem, bo co? Bo nagle co się skończyło, a fabryki cały czas i tak mydło produkują, chcą, żebyśmy wypłacali pieniądze z banku, no bo co? Bo nagle Federacja Rosyjska co zrobi? Zablokuje nam <clears throat> dostęp do banku? No nie, moi drodzy. Ale warto sobie zaznaczyć błąd, który tak naprawdę jest powielany. Nie!
Rozpowszechniony też, ale jest to po prostu błąd, że akurat w tym momencie mówi się, że to jest wojna Rosji z Ukrainą, że to właśnie po inwazji Rosji na Ukrainę to już jest wojna. No to przepraszam was bardzo, ale w latach 2014-2021 na Ukrainie nie było wojny? Przecież tam, czy to Krym, czy to region Donbasu, Doniecka, przecież tam trwały walki od 2014 roku. I nagle teraz wszyscy się obudzili, że na Ukrainie trwa wojna? To ja mam takie jedno pytanie. Gdzie te osoby, gdzie wszyscy przespali ostatnie 8 lat? Bo mówić dopiero teraz, że trwa wojna, jest dużym nieporozumieniem, nie tyle co dla nas, dla Polaków, ale dla Ukraińców, którzy polegli, którzy zginęli, czy to 2 lata temu, czy to 5 lat temu, czy też 8 lat temu. To jest po prostu nieuszanowanie ich ofiary, nieuszanowanie ofiary tych Ukraińców, tych żołnierzy ukraińskich, którzy właśnie wtedy, kiedy rosyjskie oddziały wchodziły na teren Ukrainy, czyli tak zwane zielone ludziki, czyli tak zwani żołnierze bez dystynkcji, bez pagonów, bez żadnych odznaczeń przynależności do jakiejkolwiek jednostki rosyjskiej. To byli po prostu żołnierze rosyjscy, ale bez żadnych dystynkcji, bez oznaczeń, czyli tak zwane zielone ludziki. Pojawili się znikąd, moi drodzy? Tak nagle? No nie. Na dłuższą sprawę, jak sobie prześledzicie relacje Ukrainy i Federacji Rosyjskiej, to zobaczycie, że w polityce zagranicznej Władimira Putina Ukraina miała po raz kolejny zostać wcielona do Federacji Rosyjskiej. Miała być po prostu kolejnym państwem w Federacji.
Ale tak ostatecznie nie doszło. A teraz warto sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego doszło do inwazji wojsk rosyjskich na Ukrainę? Otóż, moi drodzy, my sami, jako NATO, tak, ten cały Pakt Północnoatlantycki, tak, właśnie NATO to sprowokował, spowodował, że Rosjanie weszli na Ukrainę. Oczywiście nie jest to inwazja na miarę operacji Barbarossa z 1941 roku, gdzie Trzecia Rzesza rzuciła w owym czasie na Związek Radziecki setki tysięcy maszyn i żołnierzy. Tylko jest to zdecydowanie walka na mniejszą skalę. Jest to inwazja na zdecydowanie mniejszą skalę. Ale nie zmienia to faktu, że od czasu zakończenia II wojny światowej, jeśli chodzi o Europę, no to jest to po prostu kolejna wojna. Tylko tym razem już taka oficjalna. Ale dlaczego Rosja w ogóle weszła na Ukrainę? Żeby zrozumieć to, musimy się cofnąć do rozpadu Związku Radzieckiego i lat odrobinę wcześniejszych oraz późniejszych. Jak wiadomo, pod koniec lat 80. i na początku lat 90. cały Układ Warszawski, jak to ładnie nazywano, oraz sam Związek Radziecki zaczynał się rozpadać. Najpierw były ustępstwa, chociażby Polska, która koniec końców wybiła się na niepodległość. Później była Rumunia, Węgry i Czechy, tak, i tak dalej, i tak dalej. Nie mówię, że to dokładnie w takiej kolejności, ale wiecie, o co mi chodzi. I jednym z postanowień, kiedy ten Związek Radziecki się rozpadał, było to, że pomiędzy Rosją, a pomiędzy tak zwanym Zachodem i Ameryką będzie bufor. Będzie bufor z państw, który sprawi, który da nadzieję na to, że zanim jedna albo druga armia podejdzie pod granicę, czy to Rosji, czy też wojsk NATO, będzie po prostu niczym innym jak właśnie takim buforem, że najpierw musisz przejść i dopiero, ale jak przeciwnik dowie się, że nagle Naruszyłeś państwo buforowe, no to znaczy, że już jest coś nie tak i szykuj się na zbrojny opór, albo nawet na najazd. I tutaj właśnie zaczyna się problem ukraiński. Otóż, tak naprawdę od dłuższego czasu było mówione, czy też chcieliśmy, żeby Ukraina weszła do NATO. Ale samo NATO nie było zainteresowane tym, żeby była w nim Ukraina. Co innego obywatele ukraińscy, którzy rzeczywiście chcieli przynależeć do NATO, ale co innego rząd ukraiński, który do NATO nie chciał przystępować. Bo nie mówię, że w tej chwili, ale mógł zdawać sobie w jakiś sposób sprawę z tego, jak ewentualnie mogłaby zareagować Rosja. I tutaj w moim odczuciu popełniono błąd. Dość duży błąd. Bo o ile w 1999 roku Polska przystąpiła do NATO, to my byliśmy buforem pomiędzy Niemcami a Rosją. Owszem, pomiędzy nami a samą Rosją jest jeszcze Białoruś oraz Ukraina właśnie, ale no właśnie, ale Białoruś jest koniec końców ściśle również powiązana z Rosją. Na Białorusi jest naprawdę sporo Rosjan, ale jest również naprawdę sporo Polaków. Podobnie jak na Ukrainie. I nie ma jako tako jedności narodowej, że taki kraj ma, który posiada tyle i tyle mieszkańców, to wszyscy są na przykład Ukraińcami albo są Hiszpanami. No nie, moi drodzy. Obecnie jest tak, że jest tylu i tylu mieszkańców, z czego jakiś tam procent, powiedzmy, nie wiem, 10% to są powiedzmy na przykład Hiszpanie albo Niemcy, bo tak, w Polsce też mieszka koniec końców dość sporo Niemców, mimo wszystko. Jak chociażby w samych Niemczech tak naprawdę jakiś czas temu słyszałem, że 52% obywateli niemieckich to są rzeczywiście Niemcy, a 48% to są jakieś tam inne nacje, jak chociażby Polacy, jak choć chociażby muzułmanie, czy to z Bliskiego Wschodu, czy z Afryki Północnej, czy też z innych regionów Europy. I nie ma w tym nic dziwnego. Ale w momencie, kiedy NATO przyjęło Polskę w ramach swojego układu sił, właśnie Polska stała się buforem pomiędzy Niemcami a Rosją. My, jako tako, mieliśmy swój bufor właśnie pomiędzy Rosją a naszym krajem w postaci Białorusi i Ukrainy. Co prawda, mamy obwód kaliningradzki, który należy do Federacji Rosyjskiej, na którym też znajduje się mimo wszystko dość dużo sprzętu wojskowego, ale jest on, powiedziałbym, bardziej nie tyle co ma za zadanie straszyć, co bardziej powiedziałbym nawet, że testować nas. Testować naszą cierpliwość, naszą wytrzymałość i ogólnie czy Polska jako samodzielne państwo w NATO zdecyduje się zaatakować obwód kaliningradzki, czy też nie. Przede wszystkim obwód kaliningradzki jest właśnie taką, powiedziałbym, prowokacją, ale nie o to w tym materiale chodzi. I moi drodzy, pomiędzy właśnie NATO a Rosją, tudzież upadkiem tego całego Układu Warszawskiego, było chociażby to, że pomiędzy tymi dwoma, nazwijmy to bądź co bądź, na potrzeby tego materiału mocarstwami militarnymi, będzie bufor złożony z państw i zobowiązanie do tego, że żadna ze stron nie wejdzie zbrojnie do tego kraju, ponieważ spotka się to z zbrojnym oporem z drugiej strony. Czyli jeśli na przykład NATO by weszło na jakieś państwo buforowe, to byłaby to automatycznie odpowiedź Rosji. Jeśli Rosja by weszła, no to spotkałaby się ze zbrojną odpowiedzią od NATO. I działało to bardzo pięknie przez dziesiątki lat do roku 2014. No właśnie, i tutaj zaczyna się nasza opowieść. Rok 2014. Jak powiedziałem na początku tego materiału, no to Ukraińcy chcieli, żebyś dostać się do NATO. Ale NATO nie było tym zainteresowane, ponieważ no jeszcze w owym czasie to nie był kolos na glinianych nogach, jakim jest dzisiaj. Podobnie zresztą jak Rosja.
Tylko faktycznie respektował pewne rzeczy. Natomiast rzeczy tak naprawdę z tym związane zaczęły się już sypać w 2020 roku, w 2021 coraz więcej. I na początku tego roku mamy kulminację właśnie owych wydarzeń. Na czym to mniej więcej polegało? Polegało to mniej więcej na tym, że kiedy była mowa o wojnie na Ukrainie pomiędzy Trumpem a Rosją, to Trump, przepraszam, to Putin testował Trumpa. I jak dostał ostrzeżenie od Trumpa, to natychmiast Putin się wycofywał. Ale jako że na miejsce Trumpa zajął Biden, zajął dziadek, ten, który tak naprawdę nie wie, co w ogóle robi, no to jest polityka Rosji taka, a nie inna. I samo NATO chyba zapomniało, jaką podpisało umowę. To warto podkreślić, to nie była umowa handlowa. Taka, którą możemy w dowolnej chwili zerwać. To nie jest umowa handlowa pomiędzy dwoma państwami, że no słuchajcie, w tym momencie wygląda to w porządku, ale no dla nas, dla naszego państwa to nie jest dobra umowa. Przykro mi, ale tą umowę rozwiązujemy. I to umowa handlowa jak najbardziej, ale umowa pomiędzy, jak powiedziałem, na potrzeby tego materiału, mocarstwami wojskowymi, to jest już zupełnie większy kaliber niż umowa handlowa. Bo o ile umowę handlową można zerwać, o tyle umowę pomiędzy dwoma mocarstwami militarnymi już raczej traktuje się jako przygotowanie do wojny, a nawet wypowiedzenie wojny. To nie musi być wypowiedzenie wojny otwarte, typowy najazd, typowa inwazja. Tylko jakieś powoli dokuczanie, a to gdzieś tutaj, a tutaj zamykamy wam ambasadę, a tutaj przejmujemy wam waszą firmę, a tu coś innego. I właśnie mniej więcej w ten sposób została potraktowana Rosja, że a tu coś zrobiono, a tutaj kogoś zabrano i tak dalej.
I wszystko skończyło się koniec końców tym, że Ukraina, która w tym całym dokumencie miała być państwem buforowym, nagle na to jakby się zapomniało i przywódcy państw NATO stwierdzili, że jakakolwiek inwazja na kraj członkowski należący do NATO będzie równoznaczna z agresją na samo NATO. Ja bardzo przepraszam, ale o ile mi wiadomo, to Ukraina nigdy nie należała do NATO. Więc takie oświadczenie jest z reguły nie, może nawet nie tyle co niedouczeniem, bo to jest zdecydowanie większy kaliber problemu. To jest, powiedziałbym nawet nie wiem, jak to w tej chwili nazwać. Nie mam na to odpowiedniego słowa, ale niezrozumienie kontekstu własnej wypowiedzi i tego, co się chce powiedzieć i przekazać. Od kiedy przywódcy krajów członkowskich NATO mówią, że będą pilnować swojego ukraińskiego sojusznika, który nie jest w NATO? Czy jest coś, o czym my jako obywatele państwa wchodzącego w skład NATO nie wiemy, że Ukraina jest w NATO? Czy może jest jakiś inny problem? Bo nie rozumiem tego. Ja tutaj nie widzę połączonych faktów. Widzę tylko i wyłącznie sprzeczność. Jak przywódca może mówić, że jako przywódca państwa będącego w NATO będę bronił państwa nie będącego w NATO? Bo Ukraina de facto nigdy nie była i nigdy nie miała być w NATO. Miała być właśnie buforem, państwem buforowym między NATO a Rosją. I takie rzeczy mówią przywódcy państw Francji, Stanów Zjednoczonych, Polski. O co tu kurwa chodzi? Za przeproszeniem.
To już zapomnieli, co zostało podpisane? Ale wróćmy do meritum. Bo Putin najechał, teraz już otwarcie, na Ukrainę. Tak naprawdę to jest trzecia faza wojny. Pierwsza faza to była wojna manewrowa, druga faza zmieniła się w wojnę pozycyjną. I teraz mamy typowy najazd. Ale ten najazd bardzo szybko się zakończy. I powiem wam tak. Osobiście sami żeśmy sprowokowali właśnie Putina do tego działania. Bo należy teraz spojrzeć na to oczami samego Putina. Skoro żeśmy kilkadziesiąt lat wcześniej, czy też kilkanaście lat wcześniej podpisywali taki pakt, że będą państwa buforowe pomiędzy naszymi mocarstwami, no to tego się trzymajmy. I nagle Putin widzi, że kolejne państwo ma trafić do NATO, które będzie graniczyło bezpośrednio, mimo wszystko, bezpośrednio z Rosją, no to ja się wcale nie dziwię, że Putin zareagował tak, a nie inaczej. Dlaczego? Bo każde państwo członkowskie ma w sposób jawny bądź też nie pewną ilość głowic do konkretnego ataku na jakiś konkretny obszar. Ukraina jest państwem, która posiada głowice, też kilka takich głowic, a właściwie posiadałaby, gdyby faktycznie została przyjęta do NATO. I pytanie, czy faktycznie chcielibyśmy, żeby bezpośrednio z nami graniczyła Rosja? Bo póki co, na razie mamy Białoruś. Nie wiemy, co Łukaszenka na Białorusi odjebie. Za przeproszeniem. Nie wiemy, jak zakończy się konflikt na Ukrainie, bo kiedy dokładnie wojna się na Ukrainie zakończy, nie wiemy. Na razie wiemy tylko i wyłącznie tyle, że trzecia faza wojny, którą jest najazd Putina. Przypomnijmy, wojna na Ukrainie trwa od 2014 roku. A teraz weszła w kolejną fazę. No to coś jest raczej nie tak i to dość mocno. Dlatego warto się najpierw zastanowić, czy to czasem nie my, jako NATO, nie doprowadziliśmy do takiej, a nie innej rzeczy.
To tyle, moi drodzy, w tym materiale. Mam nadzieję, że chociaż w jakiś sposób zarysowałem wam historycznie, jak to wyglądało, też z jednej strony politycznie, bo tak naprawdę to miało swoje kotwice, bym to tak nazwał, właśnie w, a nawet po rozpadzie Związku Radzieckiego, Rosji i tak dalej, i tak dalej. Więc następnym razem, zanim zaczniemy mówić, że a, zrobił źle, albo no, Amerykanie zrobili dobrze, albo a, Francuzi tutaj źle zrobili, nie powinni, a tutaj Putin zrobił źle, bo nie powinien. Warto jest sprawdzić najpierw historię, czy faktycznie jest tak, a nie inaczej. To tyle, moi drodzy. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie i do zobaczenia już na pewno w przyjemniejszych filmach na kanale. Trzymajcie się. Pa, pa.